Ty mnie do pieśni pokornej nie wołaj, bo ta już we mnie bez głosu. A jeśli milczę, nie przeto mnie połaj, kwiatów ty nie chciej od kłosu. Bo ja z przeklętych jestem tego świata. Ja bywam dumny i hardy, a miłość moja, bracie, dwuskrzydlata, od uwielbienia do wzgardy. Szkoda, mój bracie, na wiatr ducha wywiać i krew wypluwać tęsknotą, żeby siedzących w cyrku uszczęśliwiać. Więc mów, że milczę tak oto. Gdy w głębi serca purpurę okrutną wyrabia prządka cierpienia, smutni, lecz smutni, że aż Bogu smutno. Królewskie mają milczenia.